Cześć, jestem Czarna Ameba, a to gra, która na każdej stronie nazywa się inaczej i link do niej macie w opisie. Ogólnie ja grałam tylko w trzy części, z których odcinki pojawią się w poniedziałek i wtorek, ale jeżeli jest ich więcej i znacie jakieś, to koniecznie mi napiszcie, bo to gra mojego dzieciństwa i nie wnikajcie, jakie ja miałam dzieciństwo, bo w tarnogórskim rejonie nie jest kolorowo. Nie umiem japońskiego, ale chodzi o to, że myszką wybieramy kierunek, w jakim biegniemy i żeby wyrwać facia, naciskamy na niego. Czasem jakaś lasia będzie z nami o niego walczyć, to musimy naciskać, naciskać prawy przycisk myszki, a nauczycielka to bicz i nas odpycha. Plus na dole na cmentarzu jest taki senpai. Mój. Zostawcie go, brzydkie kaczątka. Mój. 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 Muzyka dodaje tempa. Jaki odrzut, hehe. Mój. Dobra, biegnę już do senpai. No nie, tylko jej tutaj brakowało.
Mam super dar, gaśnie zły czar.
Ominęła mnie głupia piczka. Senpai kochanie, nadchodzę. Mam super dara, wy nie. Lecimy na Szczecin. Mój. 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 Koniec czasu E. Tak więc ja wam dziękuję, udało mi się zrealizować mój główny cel, czyli uzyskanie serca senpaja. Od razu wyjaśniam, że da się je zdobyć tylko jeżeli masz super dar, który osiąga się przy zapełnieniu dziewięciu serc, ale całą grę da się przejść bez zostania panią senpajową.